Czy tutaj nie widać tego? Powinno być, jak na żywo zrobiłem. Dobra, to idę. To robię. Idę na ten. Kurde. Tutaj idę. Ja myślałem, że nic tutaj nie idzie. Dobra, tak musi być, jak jest zawsze. Niestety nie da rady inaczej. Nie, bo myślałem, że inaczej ten telefon ułożę, a jednak nie. Zapraszam Was, abyście oglądali naszą reklamę, która pojawiła się niedawno, czyli dzisiaj dałem Wam możliwość obejrzenia reklamy, którą wymyśliła pomysł jest Kasi Fyfrańca 1. Ma taki kanał Fyfraniec 1, gdzie opowiada głównie o muzyce. Więc chciałem Was zaprosić właśnie na tą reklamę. Dopiero od czasu do czasu będę się spoglądał tam, bo mam lepszy widok na wasze komentarze, wiecie? Lepszy mam widok i wtedy... A wiem, że ostatnio się pojawiliście. Więc jeszcze chwilę pobędziemy tutaj. Jutro będzie po prostu Sylwester. Nie wiem, czy coś nagramy, czy nie. Zobaczy się. Pozdrawiamy serdecznie pierwszego widza.
Oglądajcie nasze filmy. A jednak to działa, widzicie? Jednak ten YouTube przez komórkę jednak troszeczkę lepiej działa. Pozdrawiamy serdecznie. Cześć, cześć. Witaj. A to jest jakaś nowa użytkowniczka, czy wiesz, kim jestem? Czekajcie. Przełącz na kanał. O, jakiś nowy. Zuzanna Kosmala. Tylko do oglądania chyba, tak? Także zapraszam Was, abyście mogli obejrzeć tą moją reklamę i wszystkie inne YouTube'owe rzeczy, które tutaj emituję, ponieważ emituję i zamieszczam, bo to są naprawdę wartościowe rzeczy i warto to zobaczyć, naprawdę. Warto to zobaczyć. I zaraz idę, tylko na moment się do góry spojrzę, ponieważ chcę dać na YouTube'a. Zapraszamy na naszą reklamę, tak. Kasia wymyśliła super, super reklamę. Gdzie ja latam, samoczynnie latam. Ja nigdy nie myślałem, że ja będę latać. Wierzcie mi. Ja nigdy nie myślałem, że ja będę latać. Siema kolejorz. A ty masz tylko do przeglądania ten... Masz tylko do przeglądania YouTube'a, tak? A też będziesz coś nagrywać?
No. Dziękuję wam za chwilę, bo chciałem tylko tutaj zachęcić, aby ten ostatni filmik oglądali, wiecie? Ten ostatni filmik, reklama stacji Mikrofonia, który moja przyjaciółka wymyśliła, wiecie? Dlatego za chwilę będzie live. Za chwilę będzie live, no. Za chwilę będzie live. Ale zapraszam was, abyście subskrybowali i oglądali. Spoko. Za chwilkę. Sekunda wręcz. Za chwilkę. Tylko po prostu, żeby też chwilę posiedzieć tutaj. Bo chciałbym, żeby ludzie oglądali i słuchali tych naszych podcastów, bo one są naprawdę robione z serca. Robione z serca i bardzo, bardzo ważne dla mnie też są. Nie robię tylko do kotleta tych oto rzeczy, które możecie znaleźć, bo też moje rzeczy prywatne możecie tu znaleźć. Oliwier, pozdrawiam cię.
Widzę, że Oliwier ma jedną. Shortsa jednego ma Oliwier. Proszę bardzo. Zachęcam was, abyście subskrybowali i polubili. No, widzimy się na TikToku. Ale zapraszam was, abyście tą reklamę obejrzeli na TikToku i skomentowali fajnie. To będzie super. Do usłyszenia już na TikToku. Trzymajcie się. Trzymajcie się. Dziękuję za serduszka, bo też są bardzo ważne. I zachęcam, abyście może trochę mnie poznali. Może troszeczkę mnie poznali również. I z tej innej strony, ze strony pasji do muzyki i pasji życia mojego. Pozdrawiam, trzymajcie się. Do następnego i za chwilę będziemy na TikToku.